Szanowni widzowie, jest takie powiedzenie, że dobra gra jest jak wino. Z czasem jest coraz lepsza. <laughs> Dlatego gramy dzisiaj w Wiedźmina trzy.
Kłamał, kiedy obciąłem mu pierwszy fal.
Tak? Słynna misja z seksem z Triss. Tak? Ogólnie chcemy zaliczyć wszystko w tej grze i zaliczyć to jest <laughs> słowo klucz.
Przecież zapłaciłam za cały miesiąc z góry.
Tak, ale postaw...
Więc... O.
Nie mam już pieniędzy.
Ale macie co innego, panienko.
Dawaj naszyjnik i wynoś się stąd.
Spokojnie. Sama go zdejmę.
Idźcie stąd, ale już!
Przepraszam, ale nie wiedziałem, czy chcesz, żebym się mieszał.
Nie chciałam. Zachowali się podle, to prawda. Ale należał im się ten naszyjnik. Oni naprawdę ryzykowali, dając mi schronienie.
Seks.
Martwiłem się o ciebie. W mieście roi się od łowców.
Wiem. Wszystko już było gotowe. Mieliśmy odpływać, ale łowcy nas wyprzedzili. W ciągu jednej nocy zamknęli wszystkie bramy, postawili warty na każdym skrzyżowaniu. A potem zaczęli przeszukiwać miasto ulica po ulicy, dom po domu. Zatrzymują każdego, kto wyda się podejrzany. Większość to prości ludzie, którzy mieli amulet z króliczej łapki czy koniczyny, ale czasem znajdują też plugawych czarodziejów.
Nadszedł moment, żebyś zapomniała o konfratrach. Ratuj siebie.
A ty potrafiłbyś zostawić Vesemira, Eskela, Lamberta? Zrobiłbyś to, żeby ratować własną skórę? Rozumiem, że się o mnie martwisz, ale nie mogę ich tak po prostu zostawić. Ja wiem, co czeka ludzi, którzy wpadną w ręce łowców.
Jak mogę ci pomóc?
Wszystko się sypie. Sama już nie wiem, co robić. Powinnam jak najszybciej przeprowadzić czarodziejów do portu i załadować na statek. Ale Bertolt i Anis nie dotarli jeszcze do punktu zbiórki.
Bertolt i Anis. Kto to?
Młoda para. On jest alchemikiem, miał praktykę w Złotym Mieście. Ona studiowała na Aretuzie. Boję się, że ludzie, u których się ukrywali, donieśli straży. Widzisz, moi gospodarze wcale nie byli tacy źli.
Będą problemy z przejściem do portu. Straż wyszła na ulicę.
Dlatego nie pójdziemy ulicami. W razie kłopotów mieliśmy się wszyscy spotkać w Zimorodku. Tam w piwnicy jest przejście do kanałów, ponoć prowadzą do samej przystani.
Znam nowigradzkie kanały. Na łowców tam nie wpadniecie, ale to nie znaczy, że będzie bezpiecznie.
Dlatego zwracam się do ciebie. Chcę, żebyś znalazł przejście do doków, przetarł szlak dla reszty. I to szybko, bo łowcy lada chwila zwęszą nasz plan.
Teraz już rozumiesz mój dylemat?
Mhm. Pomóc wpierw dwójce ludzi i ryzykować ewakuację reszty. Czy iść prosto do Zimorodka i porzucić ich na pewną śmierć?
Co mam zrobić, Geralt?
Nie miał być seks.
Powinniśmy pomóc Anis i Bertoldowi. Spisać ich tak po prostu na straty to
Szczerze, nie, nie rozumiałem, o co chodzi już.
Dobrze, ale musimy ruszać natychmiast. Czas ucieka.
Prowadź.
Pomogę ich, pójdę na bohatera i seks. Skrypty ci się...
Gdzie jest ta kryjówka?
Niedaleko na Okrawkach. A teraz cii, Geralt. Nie możemy zwracać na siebie uwagi.
A co ma naszyjnik wspólnego z seksem? Tam jak to jest jakiś wybór, że odpo- przepadł mi seks, bo nie broniłem, nie znałem tej sprawy, to jest nieetyczne. Są wybory rodem z czego?
Patrol. Nie mogą nas zauważyć. No, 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 no. No, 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 no.
A obejrzę sobie na tubie ten seks. Tak pewnie jest słaby. Nie, no irytujące są takie wybory, z których nie wiadomo co wyniknie, że mówisz to, postać, wybierasz to, postać mówi co innego. To w sumie zaraz, zaraz, jak ona zniknęła?
To oni, tak jak mówiłem. Chędożony czarodziej i jego dziwka.
Słyszysz? Coś tam się dzieje.
Też para się magią.
Dobra robota. Zabrać ich.
Nie! Błagam! My nic nie zrobiliśmy!
Walczymy?
Nie da.
W porządku? Możecie iść?
Tak.
Nigdzie się stąd nie ruszam. Nie jestem głupi.
Bertolt.
Widziałaś, co się dzieje na ulicach? Złapią nas, nim dojdziemy do portu. Złapią i zabiją.
Najgorsze jest to, że nie można zmienić zdania. Bo czasami się dowiadujesz czegoś, tak? Na przykład, nie wiem, idziemy prosto czy w prawo, no to chodźmy w prawo, a tam nas zgwałcą. A tam, i wtedy powinno być powiedziane, aha, no to nie, no to pójdziemy w lewo, ale tego nie możesz zrobić, to idziemy. I to gra mówi, no to super, niech nas zgwałcą. I tyle, nie? Rozumiecie, o co chodzi? To jest straszne. Czasami do, do, dopiero po wyborze poznajesz jakieś dane, których nie znałeś, prawda? I ten... Ee...
Idziemy. Teraz.
Idziemy.
Dziękuję. Musimy dołączyć do reszty, jak najszybciej.
Że mogę olać to zdanie. Chcę mieć seks, okej? Chociaż tyle z tej gry mogę mieć. Zapłaciłem za nią, żeby nie było, że tutaj po prostu była wybrzydzona po raz kolejny. Specjalnie kupiłem, żeby mieć na Steamie. Żeby C D Projekt nie miał trzydzieści procent zarobków. Tak kosztowało mi dwadzieścia albo czterdzieści złotych.
No. No. Stój! Słyszałeś? No, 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 no. no, no,
Tam jest jeszcze dwoje!
Sprawdzałaś te kanały pod zimorodkiem?
No, no. Nie. Nie sądziłam, że będziemy musieli korzystać z tego przejścia. Pomyśleć, że jeszcze rok temu strażnicy kłaniali się czarodziejom na ulicach. A teraz musimy stąd uciekać jak szczury.
Ty mogłabyś zostać. Poradzisz sobie.
Ale reszta beze mnie już nie.
Po drugiej stronie Pontaru stoją cesarscy żołnierze w czarnych blachach.
Co jest? A, bo wyklikałem to i myślałem, że...
A kto te blachy wykuł? Krasnoludzcy bankierzy. A kto za to zapłacił?
No, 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 no.
Jak
No. No, no, no.
A ta dwójka sznycli, co z nimi? Idą tam, rozumiesz?
No, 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 no. No, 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 no. No. No, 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 no. No, no.
Nie widać ani straży, ani łowców.
no, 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 no.
Czyli wszystko w porządku.
Cholera, już tam są. Już po tobie!
Uważajcie na mój!
Zły dzień.
Nie daruję ci tego!
Żeby ją zostawić. No czekam, aż się skończy quest.
Cholera, za długo zwlekaliśmy.
Nie zwlekaliśmy. Poszliśmy ratować dwoje ludzi.
Tak. Kosztem jego.
A dwóch za jednego, tak? Nie wiem, co się stało w sumie. Eee... Dobra, nie wiem, co odpowiedzieć. No co, co, co się bulwersujesz, kurde, głupia pindo, no Jezu Chryste.
I tak dobrze, że przyszliśmy, zanim znaleźli wejście do kryjówki i dorwali resztę.
Nie potrafię robić takich rachunków, Geralt.
Jezu,
Ale nie czas na żałobę. Idź za mną. Tędy, Geralt.
Triss, co się działo na górze? Wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku. Geralt, poczekaj chwilę. Muszę się zorientować, komu udało się dotrzeć.
Po co te łzy? Niech szanowna pani się nie martwi, to piękności szkodzi.
To ty się chyba musiałeś dużo martwić.
Nie, ja się urodziłem brzydki.
Też uciekasz do Koviru?
Nie, ale pomagam wyprawić tam resztę. Znasz mnie. Mam takie wrażliwe serce.
A czemu twoje wrażliwe serce zabiło żywiej dopiero teraz?
muzyka jest głośno, nie?
Czarodziejów panują od miesięcy.
Ale dopiero od niedawna na taką skalę. Poza tym dobrze jest mieć w Kovirze przyjaciół. Zwłaszcza na dworze króla Tankreda.
Triss będzie mówić.
Pogadamy później.
Długo czekaliśmy z ucieczką. Aż upewnimy się, że w Kovirze nas przyjmą, aż zdobędziemy pieniądze na opłacenie statków, aż znajdziemy kapitana, któremu będzie można zaufać. Czekaliśmy za długo. Już nie ma czasu na wahanie się. Jeszcze dziś musimy opuścić Novigrad.
To szaleństwo! Łowcy stoją na każdym rogu.
Więc pójdziemy do portu kanałami. Tylko najpierw Geralt wytyczy bezpieczną ścieżkę.
I tak nas dorwą. Zobaczycie, dorwą i zabiją.
Co ona ma z tymi włosami?
Może. Wtedy przynajmniej zginiemy godnie, z bronią w ręku. A nie na stosie, błagając o litość.
Okej, zwolniam kanał.
Wchodzę do kanałów. Jak dostaniecie sygnał, że trasa jest bezpieczna, idźcie po moich śladach i pod żadnym pozorem nie zbaczajcie.
Ja pójdę z Geraltem, a ty, Dijkstra, zajdź do portu i sprawdź, czy wszystko w porządku ze statkiem.
Już ja o to zadbam.
Spotkamy się na miejscu. Mam nadzieję.
Będzie seks w kanałach. Hmm.
Triss, na pewno chcesz iść ze mną? Nie obraź się, ale...
Obrażę się, więc nic już nie mów i prowadź.
Słowo daję, jeśli wyjdę z tego cało, rzucam czary w cholerę.
I za strzałkami, za strzałkami i
Powodzenia.
Żeby magia zniknęła, a my razem z nią.
jesteśmy w kanałkach. Znajdź drogę przez kanał. No dobra, co mi strzałeczki pokazują takie głupoty? Co ja tu mam zrobić jeszcze? Jeszcze raz. Są dwa takie iksiki. Jeden jest tu.
Proszę, daj mi spokój.
No, no, no.
Tu jest nono. Tak?
Dziękuję, że nam pomagasz.
Tu są kanały.
Nie ma o czym mówić, naprawdę.
Rozumiem, że...
Jest. Nawet nie wiesz, jakie to ważne. Mieć w tym pieprzonym mieście kogoś, na kim mogę polegać.
Ona gada ze mną.
Spokojnie, wkrótce będzie po wszystkim.
Okej, czy mi się coś zbugowało znowu?
Już wkrótce.
Co za znak był śmieszny? Miał być taki. To jest, ułożymy znaku takiego. Jezu, przepraszam. Co tam, pikseloza w ciemnościach jest? Eee, no niestety, trzeba to będzie ten... Mam nadzieję, że nie muszę używać zmysłów Wiedźmina.
Cholera, nie przejdziemy. Wszystko na marne.
Zaraz, zaraz, zaraz. Nie.
Spokojnie, może jest inna droga.
Niby gdzie? Widzisz przecież, że ten korytarz jest prosty jak drut, bez żadnych odnóg.
Tak, ale słyszę też, że za ścianami niesie się echo. Czuję powietrze bijące od szczelin.
Czyli coś tam jest po drugiej stronie.
Mhm, jakieś elfie ruiny albo stare piwnice. Może da się nimi obejść ten zator.
Spróbować nie zaszkodzi. Teraz nie mamy już nic do stracenia.
Czy to jest normalne?
Że ta babka jest niewidzialna? Eee... I co mi teraz zajmuje miejsce w tym moim tym? Pancerz osiemdziesiąt osiem. Shift porównaj. Czy ten, co mam, jest lepszy? Może musi być niewidzialna, bo ją ścigają łowcy. Okej, jak to się segregowało po sortowanie? Ciężar. Co jest najcięższe? Co to takie ciężkie w ogóle? Spodnie myśli, to syf, tak? Dobrze rozumiem? O, jest to. To ja jakąś broń wyrzuciłem. Dobra, nieważne, nie chcę się teraz myśleć o tym. I to nic nie waży. To waży zero czterdzieści osiem, to waży jeden, to waży dwanaście. Okej, już jest. Dobra, i teraz jest zagadka, która się nazywa Triss zniknęła, tak? Ja muszę znaleźć przejście. Domyślam się, że tu jest to przejście oczywiście.
Biblioteka? Triss, znalazłem wyjście.
Patrz! Wiersze Gonzala de Verseo? Kroniki Jakuba z Varazze? Niesamowite. Sam?
Ciekawe, to jest niby naprawione już oręże, a tu tak samo.
Wróci.
Nie, nie wróci. Odpływam dziś z Novigradu, pamiętasz?
Dobra, ona ma być niewidzialna, bo się ukrywa, tak? Dlatego jest niewidzialna? Czy coś się zbugowało?
Hmm? Ktoś to przechodził? Przepraszam, bo to mnie ciekawi teraz.
Zatrzymaj się. Słyszysz? Co to?
Szczury.
To moja specjalizacja, pamiętasz? Nie mamy się czego bać.
Zależy, ile ich jest.
Eee. O, żyćko, sryćko, tak, ale...
O!
Będzie niewidzialny seks, tak. Ja już nie wiem, co się dzieje, powiem szczerze. Czyli N P C mi się zbugował sto lat temu. Tak. Zjedz coś. Jest to znany bug. Czyli rozumiem, że cały C D pracuje nad tym cyberpunkiem. I co ja teraz mam zrobić, jak jej nie ma? Jezu, sorry. Zróbmy przerwę, dokończymy tego questa. Takie... Co jest Gareth na litość boską? Jeszcze raz, wbiegam tutaj. No nie! Nie, nie, nie! Muszę wskoczyć. Jezu, nie. Zapisz i wczytaj. Zapisuję.
Długie poszukiwania Ciri doprowadziły Geralta do wniosku, że kluczem do znalezienia dziewczyny jest Uma, najbrzydszy człowiek na świecie, na którym ciążyła tajemnicza klątwa.
Skończymy tę misję i wyłączam. Muszę odpuścić. Jest nie na moje zdrowie. No nie, dobra, zakładam, że faktycznie się skończy, jak zrobię z nią. Dochodzimy tutaj. Tu się okazuje, że zamknięte. O. Więc możemy iść albo tu, ale też jest zamknięte. A, albo tu. Proszę mnie już wypuścić.
To kataka.
Co?
Wampir, uważaj na język.
Złapiemy go wyrden jak w książkach. Teraz ja się napiję. Co nie mam tych chipsów do jedzenia? Moment, zjem tylko chipsa. Jadalne. Jak nie mogę jeść w trakcie walki? Ten katakan. Aż mnie kukle swędzą, jak ten katakan mnie...
W kanałach jest zawsze tyle atrakcji?
Co to za piruet? Chciał uciec po ścianie, tak?
Całe szczęście.
Szczęście?
Dzięki temu mam stałe źródło utrzymania. No chodźmy.
Zaraz, zaraz. Podskoczył tak śmiesznie. Język, skóra, nigrendo. Nigrendo nie jest, to się bana, jak się mówi nigrendo? Nieważne. Czekaj, nie było mnie, nie było mnie słychać, bo dar japę, nie? To dobrze, że nie było słychać. O, poprawiły się checkpointy po restarcie.
Słyszysz? Mewy! Udało nam!
Nie, do tego questa mieliśmy.
Wreszcie.
Tak.
Ile się można plątać po kanałach?
Miałeś czas się rozejrzeć jak statek.
A daj spokój. Podła krypa. Drewno zbutwiałe. Żagle drą się jak stare gacie.
Do Koviru dopłyniemy?
O ile nie będzie sztormów.
To dam znać reszcie, żeby przyszli.
Pomóc ci jakoś? Mogę zagrać na skrzypcach albo skoczyć po kwiaty i czekoladki.
Kwiaty czekoladki, no spoko. Ale to jest niestety brzydkie słowo. No tam...
O czym ty pieprzysz?
Jak to? Nie mów, że nie będziesz błagać Triss, żeby nie odpływała.
Co cię to w ogóle obchodzi?
Lubię romantyczne historie, zwłaszcza te ze szczęśliwym zakończeniem. Żyli długo i...
Łowcy! Łowcy idą!
Na statek! Żywcem ich!
Wyglądam ci na czarownicę?
To twój zły dzień.
E, złap go w igni.
Dijkstra, nie wiem jak ci...
Nie ma czasu na grzeczności. Właźcie na statek.
Jeszcze tylko jedno pożegnanie. Dziękuję. Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś i co nas łączyło.
Nie łącz, łączyło spoko, ale seks.
Zostań ze mną.
Geralt, nie wracajmy do tego, a już zwłaszcza nie tu i nie teraz.
Pani Marigold, musimy odbijać!
Daj numer i...
Proszę.
Mieliśmy swoją szansę, ale jej nie wykorzystaliśmy.
Spróbujmy jeszcze raz.
Spokojnie.
Ja już nie mam siły na próbowanie. Gdybym była pewna, że nam się uda.
Pani Marigold, luzujemy cumy!
No i coś na YouTubie obejrzeć.
No, brachu, przynajmniej spróbowałeś. Też kiedyś dostałem kosza od czarodziejki.
E, dzięki.
Opowiedzieć ci?
Opowiedz, co mi szkodzi.
Jak wiesz, smaliłem kiedyś cholewki do Filipy Eilhart, jak jeszcze oboje służyliśmy Redanii. Wyperfumowałem się jak kurwa na upał, założyłem dublet w pionowe pasy, bo wiesz, wyszczeplają. No i mówię jej, Filipa, tyle nas łączy, te sprawy. I wiesz co ona na to?
Że pionowe pasy jednak nie dość wyszczuplają?
Nie, że woli kobiety. No więc narąbałem się jak świnia i poszedłem na dziwki.
No i? Mam wyciągnąć z tego jakąś naukę?
Nie, Geralt, po prostu zrób to samo. Ale to później, jak już sobie pogadamy.
Ach, Dijkstra, co ty znowu knujesz?
Jak myślisz, ilu razem uratowaliśmy czarodziejów?
Nie wiem, nie liczyłem. Może ze trzydziestu.
A ilu ich zostało na całej północy? Ilu zostało alchemików, zielarzy, guślarzy? Dwa tysiące? Trzy?
A co, robisz spis powszechny?
Nie, martwię się. W Novigradzie byliśmy my, ale kto uratuje czarodziejów z Rinde, Ban Ard, Ard Carraigh, Gulety? Wiesz przecież, że Radowid nie spocznie, póki ich wszystkich nie pozabija. Wszystkich. Łącznie z Yennefer i Triss.
Wzruszająca mowa. A teraz do rzeczy. Po co mi to opowiadasz?
Bo chcę, żebyś mi pomógł zabić Radowida.
Nie zabijam królów, wbrew temu, co głoszą plotki.
Wiem. Proszę tylko o pomoc w zorganizowaniu zamachu. Cios zada kto inny.
Ech, Dijkstra. Nie wiem, może nikt ci jeszcze nie powiedział, ale Wiedźmini są neutralni, więc...
Gówno prawda. To wygodna wymówka, za którą się chowacie, kiedy robi się gorąco. A teraz zrobiło się bardzo, bardzo gorąco. Stosy płoną dosłownie w każdym mieście. Dla czarodziejów, w tym także dla twoich przyjaciółek. Dla wszystkich nieludzi. Pewnie wkrótce też dla wiedźminów. Jesteś pewien, że chcesz takiej północy? Nic nie mówisz. Rozumiem. Zabić króla to w końcu nie kontrakt na Neckera. Przemyśl dobrze, co powiedziałem. A jeśli uznasz, że zamiast płynąć jak gówno z nurtem historii, jednak chcesz zmienić jej bieg, to przyjdź do Passiflory na poddasze. Będę tam czekał razem z kompanią.
Zastanowię się.
Bywaj, Geralt.
Jest, koniec. <laughs> Dobra, no to tyle. Tyle na teraz, tak? Zrobiliśmy najważniejsze. Na tubie sobie obejrzę, co chciałem obejrzeć, w sumie zaoszczędzę czas. A my tylko musimy zacząć iść do Olgierda von Everec i porozmawiać z nim o kontrakcie. Nie. Muszę iść do sierżanta i, i pogadać z tą Uma Uma Ej. O, moment. I to jest na razie tyle. Powrót do Wiedźmina na tubie.